Kevin Durant coraz bliżej swojego końca w Phoenix. Mamy podsumowanie głośnych trade'ów tego tygodnia, a na koniec update w sprawie trade'u Luki Doncicia do Lakers. Na sam początek mamy Bena Simmonsa, który przez liczne problemy zdrowotne i regularny spadek formy został zwolniony z Brooklyn Nets i zaledwie kilka dni później wykupiony przez L A Clippers do ich składu. Clippers potrzebują dobrego playmakera rozprowadzającego piłkę, który może skutecznie kryć każdą pozycję na boisku, no i taki właśnie jest Ben Simmons. Po wymianie z Jamesem Hardenem nie spełnił oczekiwań, jakie w nim pokładali Nets, średnio zdobywając około pięć punktów na mecz, sześć zbiórek na mecz i siedem asyst na mecz w tym sezonie. No i oczywiste, że Nets go nie chcieli, no bo raz, że był drogi, dwa, że nie pasował do ich składu. Jeśli Simmons i reszta składu Clippers nie będą mieli kontuzji, no to L A Clippers mają spore szanse na utrzymanie się na piątym miejscu w tabeli i ostateczne przejście do playoffów. Teraz mamy kolejny trade. Khris Middleton, czyli gwiazda Milwaukee Bucks i mistrz dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, świętujący razem z Giannisem Antetokounmpo, został wymieniony do Washington Wizards za Kyle'a Kuzmę, czyli do najgorszej drużyny, jaka aktualnie jest w N B A. Menedżer generalny Bucks, czyli Jon Horst, przyznał, że to była jedna z najcięższych decyzji jego kariery, no bo Middleton był porządnym filarem Bucks i bardzo się przyczynił do zdobytego mistrzostwa w dwudziestym pierwszym roku. Przebieg trade'u wyglądał tak. Khris Middleton i A J Johnson z Bucks idą do Wizards za Kyle'a Kuzmę i Patricka Baldwina juniora. Milwaukee dokonało tego trade'u ze względu na problemy zdrowotne Middletona, oczywiście natury kontuzji, no i nie sprawdzał się z Giannisem Antetokounmpo tak jak wcześniej. Stephen A. Smith stwierdził, że Bucks potrzebują młodszego gracza w drużynie.
Very much the right move for the Milwaukee Bucks. They've been desperate to get younger. They needed to get younger.
Wypada też wspomnieć o zapotrzebowaniu finansowym Milwaukee. Kontrakt Kuzmy jest o osiem milionów tańszy, co oprócz talentu dwudziestodziewięciolatka również skusiło Bucks do wymiany. Teraz sobie pogadamy o trade'zie Brandona Ingrama do Raptors. Gwiazda Pelicans domagała się maksymalnego przedłużenia kontraktu, mimo nielicznych występów spowodowanych kontuzjami i kończących się środków finansowych drużyny. Ostateczny brak wpasowania się do drużyny jako drugi lider ofensywny obok Ziona Williamsona spowodował, że Pelicans go po prostu nie potrzebowali. Przebieg trade'u wyglądał tak, że został wymieniony za Bruce'a Browna i Kelly'ego Olynyka. Raptors potrzebują odciążyć liderów, czyli Scottiego Barnesa i R J Barretta, skuteczną ofensywą, której dostarczy Ingram, o ile nie będzie tak często kontuzjowany jak do tej pory. Osobiście uważam, że to raczej się nie opłaci Raptors. Ingram nie dostanie nagłej odmiany w zakresie kontuzji i nie będzie nagle zdrowy przez cały czas, bo przez całą karierę boryka się z tym problemem, no i to nie będzie raczej tak, że nagle przestanie mieć takiego kłopotu. No nic, zobaczymy, jak to będzie z jego kontuzjami. Jego aktualne statystyki są na dość wysokim poziomie, bo dwadzieścia dwa punkty na mecz, sześć zbiórek i około pięć asyst na mecz, więc jak się zbierze do kupy, to myślę, że Raptors będą mieli spore szanse na play-in.
Jimmy Butler po tych wszystkich spekulacjach i zapowiedziach ostatecznie skończył w Warriors, no i został wymieniony w tradzie, gdzie wzięło udział łącznie pięć drużyn. W wymianie wziął też udział Dennis Schroeder, który ostatecznie wylądował w Pistons. No i przebieg wyglądał tak. Warriors zyskali Jimmy'ego Butlera, Heat Andrew Wigginsa, Kyle Andersona, Daviona Mitchella i first round pick draftu dwa tysiące dwudziestego piątego. Jazz zyskało K J Martina i Josha Richardsona. Raptors zyskali P J'a Tuckera i second round pick draftu dwa tysiące dwudziestego szóstego. I oczywiście Pistons zyskują Dennisa Schrodera i Lindy'ego Waters trzeciego z Golden State Warriors. Jimmy Butler mimo wcześniejszego odrzucenia propozycji trade'u Warriors jest zadowolony z drużyny i nawet wstawił nagranie na Twitterze, że idzie po mistrzostwo.
Yo, Dub Nation, Jimmy Butler here. Just touched down, do this physical. Uh, super excited, ready to win, ready to work, um, ready to put on a show for y'all. Let's get it. Championship coming soon.
Już rozegrał swój debiutujący mecz w barwach Warriors, trafiając dwadzieścia pięć punktów i wygrywając swoje pierwsze spotkanie. Wszyscy wiemy, że Jimmy Butler w playoffach ma jeszcze wyższe statystyki niż normalnie, więc jeśli to wszystko się zgra zgodnie z planem Warriors, jest spora szansa na to, że weterani będą mieli mistrzostwo. Być może to właśnie dzięki tej wymianie ostatnie lata Stephena Curry'ego nie zostaną zmarnowane. Ostatnia wymiana, jaką dzisiaj będę omawiać, czyli wymiana DeAndre Huntera do Cleveland Cavaliers. W ramach wymiany Cavs dostają Huntera, Hawks dostają Chrisa Leverta, George'a Nianga, trzy przyszłe wybory w drugiej rundzie draftu i dwa przyszłe pick swapy. Hawks nie chcieli płacić ogromnych kwot za skład, który nie walczy o mistrzostwo, szczególnie że są blisko podatku od luksusu, więc lepiej dla nich by było zachować elastyczność finansową, zamiast pakować kupę kasy w Huntera. Cavs potrzebowali zawodnika z mniejszym zapotrzebowaniem na piłkę, który rzuca za trzy i może kryć najlepszych zawodników przeciwnej drużyny, no i tutaj DeAndre Hunter się idealnie wpasuje. Hunter osiąga teraz najlepsze statystyki w swojej karierze, bo dziewiętnaście punktów, cztery, niecałe cztery zbiórki na mecz i półtora asysty na mecz, co daje jeszcze lepsze wyniki dla Cavaliers. Pomijając fakt, że Cleveland są faworytami do mistrzostwa, trzeba przyznać, że z Hunterem są jeszcze groźniejsi, no i przy odpowiednim zgraniu i utrzymaniu poziomu trafią bez problemu do fazy pucharowej. Niecałe dwa tygodnie temu miał miejsce najbardziej niespodziewany i bezsensowny trade w historii N B A. Nico Harrison umówił się na kawę siódmego stycznia i na tej kawie padła propozycja wydania Luki do Lakers. Twarz Mavericks została wydana za starą gwiazdę All N B A i pojedynczy pick draftu, co brzmi jak żart. No ale rzeczywiście miało miejsce. G M Mavericks, czyli właśnie Nico Harrison, tłumaczy decyzję lepszą obroną,
Uh, we feel that defense wins championships.
potencjalną lepszą obroną, nową wizją składu mistrzowskiego, gdzie wizja nie jest obudowana wokół jednego zawodnika, no i mniejszą ilość kontuzji. Ale faktem jest, że w finałach ubiegłego sezonu obrona Dallas była na świetnym poziomie. Anthony Davis jest dużo bardziej kontuzjowanym zawodnikiem od Luki, przechodził wiele operacji w swojej karierze, a Luka? Nic podobnego. Nawet w tym sezonie osiąga lepsze defensywne wyniki od Davisa, bo ma więcej przechwytów. Jak argumentom Nico Harrisona przyjrzymy się jeszcze głębiej, zaczyna się okazywać, że to wszystko przestaje mieć jakikolwiek sens i okazuje się po prostu jedną wielką głupotą Mavs. Ale okazuje się, że Harrisonowi doskwierała jedna mała rzecz. Luka nie jest w najlepszej kondycji i ważył sto dwadzieścia dwa kilogramy. No i nie dało się nic z tym zrobić. Luka dostał własną dietetyczkę i robił regularne ćwiczenia, co w rezultacie nic nie dało. Ale wypadałoby wspomnieć, że jego wygląd zupełnie nie wpływa na jego statystyki. W zeszłym sezonie miał najwyższą średnią punktów na mecz w całym N B A. Miał trzydzieści trzy i dziewięć punktów na mecz. To jest więcej niż kariera Michaela Jordana. Ten trade jest tak rażąco nieopłacalny, że to dlatego fani Dallas są tak strasznie oburzeni i wystawiają transparenty Fire Nico. W ramach podsumowania tego całego zamieszania i najgłupszego trade'u w historii N B A, sądzę, że cała ta wymiana się maksymalnie nie opłaci całemu Mavs. A jak w końcu nie zdobędą mistrzostwa, wszyscy pójdą do Nico Harrisona i powiedzą: karma wraca. Teraz sobie pogadamy o sytuacji Kevina Duranta w Phoenix Suns. Phoenix byli drużyną, wokół której krążyło najwięcej plotek transferowych przed trade deadline'em. No i Suns rozważali wymianę Kevina Duranta do Golden State Warriors. Rzecz w tym, że Golden State Warriors ma Draymonda Greena, który się nie lubi z Kevinem Durantem. Kilka lat wcześniej Draymond powiedział, że Warriors mogą wygrywać mistrzostwa bez jego pomocy, no i w rezultacie Durant się nie zgodził na trade. Kilka dni temu insider N B A Ramona Shelburne zawitała do szatni Suns przed meczem z Oklahoma City Thunder i doniosła o toksycznej atmosferze między graczami.
Yeah, the word I would use, I mean, he said glum, I'll use toxic. <laughs> Wow. Like, like that shoot around yesterday I heard was very awkward, very weird in Oklahoma City.
Durant podczas treningu to zdementował, uznając to za niesprawiedliwe, żeby po pięciu minutach raz na cztery miesiące bycia w szatni Suns tworzyć narrację, że nastrój i relacje w Phoenix są toksyczne. Powiedział, że gracze przygotowywali się przed meczem i to nie jest nic dziwnego.
Yeah, I heard Ramona Shelburne come out and say our locker room is toxic. And I try to tell people who don't, who not around this game as much, is that it's easy to say our locker room is not connected when you come in there forty-five minutes before and guys are in their game modes. We're not talking to each other.
Four or five guys might be in the training room. A few guys might be in the weight room. It's just, it's not a welcoming environment right before the game. You know what I'm saying? And that's just, just part of getting ready to play, you know? So I think it's unfair and lazy to categorize our team as toxic when you come in there for five minutes throughout four months. That's the only time you've been in our locker room. Then, then you can make a narrative. I don't think that's fair to us, but like I said, that's part of the game. That's part of the business we signed up for. Shit's not fair in this game, but we gotta deal with it and accept it.
Brian Windhorst twierdzi, że Durant nie był szczęśliwy, jak usłyszał swoje imię w rozmowach transferowych, ale trudno mu się dziwić. Jest częścią i wielką gwiazdą tego klubu, kibice go kochają, a on kocha Phoenix. Nagle się dowiaduje, że drużyna rozważa, żeby go oddać za kogoś innego. Sam bym był sfrustrowany na jego miejscu. Windhorst stwierdził, że to jest początek końca Kevina Duranta w Arizonie i najprawdopodobniej zostanie wymieniony w nadchodzące lato. Ale jeśli zostanie wymieniony, na pewno wam dam znać. Dzięki, że dotrwałeś do tego momentu. To już było wszystko z mojej strony. Ja już idę grać w kosza. Trzymaj się. Cześć.